Cześć, jestem projektantką domu P.20 w P. Homes i dzisiaj opowiem Wam o tym, jakie były jego założenia oraz jakie funkcje miał spełniać. Dom P.20 ma prawie 190 m2 powierzchni użytkowej. Przy jego projektowaniu zależało mi na tym, aby zachować taką horyzontalną, czystą formę, co dodatkowo podkreślają elementy betonowe, na przykład na jego tarasie. Dzięki zastosowaniu prefabrykacji możemy podkreślić właśnie tą prostotę i taki modernistyczny styl tej bryły. Układ funkcjonalny jest prosty i praktyczny. Mamy tam trzy sypialnie z dużą master bedroom, która zapewnia wyciszenie. Wszystkie te sypialnie mają duże przeszklenia i otwierają się na ogród. Dodatkowo mamy też oczywiście garaż, pomieszczenie techniczne i gabinet, który w obecnych czasach jest praktycznie koniecznością. Beton często jest odbierany jako materiał zimny. Jednakże on stanowi świetną bazę pod dobrze wykończone, ciepłe wnętrza. Wszystko zależy od tego, jakie materiały wykończeniowe wybierzemy. Dzięki betonowi i jego właściwościom możemy stworzyć powtarzalne elementy, które stanowią bazę, są niezwykle trwałe, a przecież o to nam chodzi przy budowie domu. W projekcie P.20 chciałam wykazać prostotę, funkcjonalność oraz taki harmonijny podział geometryczny. Mam nadzieję, że jak będziecie oglądali ten projekt bliżej, to zauważycie, że udało się nam to osiągnąć. W każdym z projektowanych przeze mnie projektów staram się to zachować tak, aby układ funkcjonalny był jak najlepszy dla jego użytkowników.